Good morning, kochani, jesteśmy w Spiral Knights i zaczynamy naszą przygodę. Małe ścięcie to się zrobiło, ale no, nie miejmy za złe. Dobra. Zginął jebut, jebut. Dobra, nie trzeba było drugiego jebuta. Bum. Hu, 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 hu. A co tu się stało? Więcej was, nie podoba mi się to. Dobra, jebut je. Ale który leczy? Który kurde leczy? A, tu jesteś. O, dup, dup, dup. Nienawidzę, nienawidzę tych healerów tutaj. Teraz macie za swoje, jesteście wyleczeni, więc giniecie. Marnie. Idziemy. Ej. Nie no, spoko, ładny nawet jesteś, nic do siebie nie mam, nie? Ale szybciej by się mógł rozwalać, to było spoko. Jebut, jebut, jebut. Ale nie są w sumie dosyć wytrzymałe. Więc spokojnie, szybko, szybko je rozwalimy. I coś się znowu stało. Nie podniosłem czegoś. I w ogóle chyba zebrałem coś, czego jeszcze nie miałem. Ty parszywy. Jebut. Zbierzemy sobie oczywiście pieniążki. No i zabijamy mechaniczne szkielety ze świecącymi się oczkami jak perełki. Okay, what's here? There's nothing I fear. There's a ściana. Tak z daleka. Trochę się spóźniłem w tym. Okej. Jebu! O. Szkielety. Przychodzisz, odchodzisz, spierdala jak chuj. Nie chcę cię widzieć, bo śmierdzisz jak gnój. Tararem. Okej. Może łapka za piosenkę. Jebut, jebut, nie wychodź. Fuck, co debil. Musiał, musiał wyjść. Byłoby tak pięknie. Przeżywalibyście takie chwile. Jak go za jednego hita wziął. Dobra. Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam, weź się. Weź idzie się chuj tam. Okej. Dobra. Cześć wycieraczka.
Tego mogłem przed chwilą walnąć. Aha, dobra, tu trzeba mieć klucz. No, fuck, stał. Jebut, jebut, oła. I się da rozwalić, to zobaczymy, co z nich wypada. To musi jakiś stanąć. Dobra, staję, bum, bum. O, dobra. I co? I nic. W dupie was mam. W dupie. I co, to po prostu tyle? Myślałem, że będzie jakiś dungeon. O, ty bu, bu, bu. Tu też nic. Dupa z was, dupa. Dupa. Tak. Nie spodziewałem się niczego innego, niż że tu się coś pojawi. Pomyślałem, że to będą szkielety. O kurde. Życie mi spada. Ale tutaj mamy fanty jakieś. A więc... Come on, come on, come on. Tak, zbieramy sobie kasę na jakiś mieczyk. Bo w sumie z kilofem w całej grze nie będziemy chyba latać, myślę. Dobra, nie walniesz, dobra. Okej. Walnął mnie, nie brzydki, nieładny znaczy się. Jebut. O kurde, muszę uważać, ej, ze mną już nie jest jakoś super dobrze. Jebut, jebut, jebut. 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 Okej. Dobra, nieważne, nie wiem, co to jest. Tu jest brama, ale trzeba ją jakoś otworzyć tajemniczo. Tu też. Nie. Czy ja zaszłem źle? Czy po prostu muszę coś rozwalić? Tak, nie pytajcie, która opcję wolę, bo odpowiedź jest jasna. Okej. Czyli co, chyba się wracamy. Jeszcze porozwalajmy sobie wszystkie tutaj te. Aj, aj, aj. A myślałem, że ta gra jest taka przemyślana do końca. A, jednak. Makiowiecz. Dobra. Uuu, nieładnie.
Co kozaczku, co kozaczku, giniesz. Markiowicz. Dobra. I teraz będzie pierdzielnięcie. Słabo. Dobra, nie I tamten dostanie, tamten dostanie. Tamten pewnie dostał. Możliwe, że żyje. Tak, żyje. Ale niedługo, niedługo, kochani. Okej. No i też mamy zejście, czyli koniec levelu tego. Dobra. Ale to nie jest koniec odcinka. Widzimy się po wczytaniu loadingu. Jesteśmy. Broni nie będę brał żadnej innej na razie. Wieżyczko, jak ja cię dawno nie widziałem, stary kumplu. Stary pierdziel, żeś ci zrobił. Kurde, glutowaty też przyszły, nie? Kurde, cześć. Wiesz, to nie było to z tobą. Ale o tobie pewnie słychać, bo ty żeś się gdzieś zaś polas. No to po co teraz, to polas? Oj tam, oj tam. Różnie w tym życiu bywa, nieprawdaż? Markowicz. No, okej. Chyba nienawidzę korytarzy. A to się da rozwalić a propos. Chyba nie. Chyba nie. Dobra. Normalnie elementy RPG się pojawiają. RPG. Ale jak on spada na kolce, to czemu go nie bije, tylko mnie bije? Ała. Jebut. Dobra, snajper. Ślepy snajper. O, dobra, kapsułka życia. Giń! Jezu, ile masz? Ja pierdzielę. No dobra, oni chyba sami zniszczą se tą barierkę. Chociaż na wszelki wypadek. Kurde, szybko. Tak. Dobra. Tankujemy, tankujemy, dobrze, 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 dobrze. Yeah. <laughs> Super, kurde, super po prostu. Dobra, klucz jest. O to chodziło też między innymi. Więc idziemy. Nie, nie zdążysz, dobra.
Skąd ty się tu kurwa wziął? Ja pierdzie. Co, doktorku? Co bić nie umiesz? Bić się nie umie. Bu, bu. Ha. Ciekawe, czego jest ta fiołka. Dobra. Trucizna. A ja chciałem to wypić. O. Tak. Dziwicie się, o co chodzi? Z pewnością się dziwicie, ale powiem tak, pozdrowienia dla kumatych. Okej. Okej. Czaję. Jebut. Dobra, jesteśmy. Bum, bum, bum. Musimy cię najpierw zabić, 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 zabić. Dobra, nie żyjesz. Czemu niczego fajnego nie wydropiłeś? Tylko jakieś... Mogłeś chociaż wydropić Ace of Spadesa na Steama. Beta była darmowa, teraz chcą kasę. No normalnie. No a w ogóle całą grę zmienili, to nie jest to, co było. No dobra. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Życie może być u nas kiepsko. Witam w kolejnym odcinku z serii Ślepy Snajper. Down, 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 down. No czemu ty od koców się nie... tego... Nie, cię nie boli. Powinno cię boleć. Bo ja tak mówię. Nie pytaj czemu, bo odpowiedź już otrzymałeś. Oh yeah. Du, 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 du. Dobra. Pierdolę cała! Jebut. Uuu, kurde, te kolce są ube. No i to. Oh fuck, mój health, mój health, mój health. Dup, dup, dup. Dobrze. Teraz ty giniesz, kochaniutki. O fuck, nie, no i dead chyba. Au. No i pięknie. Teraz, o, dobra. Ale już dalej możemy nie przeżyć, niestety. A ty co sobie myślisz, taki cwaniaczek? Ty masz jebut, jebut na pleckach, kochany. No i tak.
Jebut. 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 Jabul, jabul. Jebut, jebut. Jebut, jebut. Oh yeah. Jebut. Uuu, co to było? Życie, yeah. What the fuck was it? No dobra, nie czaję za bardzo. To dziwne. Jezu, dość już mam. Dobra. No dobra, ten nie żyje, to o to chodzi. Aha, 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 aha. No, dobra. Du, du, du. Drrr. Dobra, spieszymy się przed szóstą. Good morning dla was. Dobry wieczór dla mnie. Ła, będzie dead, będzie dead, zobaczycie, będzie kurde dead. Nie, kurde, to zaś lecz. A, nie cierpię go. O, dobra. Revive me. Okej. Full health, full health. Full, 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 dobra. Sam się nie poleczysz. Nie poleczysz, nie pokaleczysz, kaleko jeden. Okej, szybko zdążyłem. Jebut, jebut. No i lecimy. Co nam to otworzyło? Czy tutaj coś? Nie. Tutaj, tutaj, a ryby, a ryby. Co to kurwa jest? Się pytam, co to kurwa jest. Nie, chociaż chyba w tym stylu coś było raz. Nie jest to. Ale w końcu coś, co jest innego niż te wszystkie szkielety. Już miałem ich dość. Już mam ich dość, znaczy. Dobra, co to robi? Dobra, nieważne. Kurde, giń, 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 szmato. Dup, dup, dup. Wszystko na materiale. A tobie co muszę zrobić, żeby się rozwalił? A może w to muszę strzelać? Nie, na pewno nie.
Co w sumie muszę strzelać? Ja per. Won. A od boku go nie można? Dobra, jak to rozwalić przede wszystkim? O to chodzi. Uuu, kozak. Jezu, święty. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny. Zmiłuj się nade mną i daj mi ukończyć ten level. Boże święty, weź. Tup, tup, tup. Okej, coś rozwaliłem już. Dobra, bum, bum, bum. Nie wiem, czy dobrze w to wbiję, czy źle. Ja PR, odwal się ode mnie, durniu. Czasami zespół się tak przydaje. Ja pierdzielę, nie. Kurde. Muszę rozwalić pewnie tę obudowę. Żeby rozwalić to, co? Okej, dobra, dobra. Kurde! Ja pierdolę, zabiję cię gnoju, czaisz to? Kurwa, z tymi rękami zajebie. Ja pierdzielę. Rozwala się szybko. No spierdalaj! Jaki chuj, kurwa, spierdalaj! Okej, dup, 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 dup. Nie! Chyba że jak załatwię tego szkieleta, to się... Co ty taki mocny, taki męski, jakiś dziwnie. Giń, giń. No giń. Nie mam ochoty się sam bawić. Kurwa, jeszcze ten chuj. Dobrze. Jebut, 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 jebut. No kurde, ile to ma helta? Ja pieprzę. Jak jeszcze będzie następny level, to nie, pierdolę.
No fajnie. O, jebut, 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 jebut. Dobra, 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 dobra. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, hell. Oh. Przez to znienawidziłem tą grę. Oh. Nagramy coś innego, żeby od tego odpocząć. No, no chyba nie. Chyba se kurwa jaja robisz. Ja pierdzielę. Jak co ty w Mikołajowej czapce jeszcze, no super. Na mnie szok czy what the fuck? Kuźwa, spierdalaj. A to zaś jak rozwalić? A, to tak muszę zabrać. O! <laughs> Kurde, sorry, byłem dosyć długo cicho. Jebut. O. Dobra, to się nawet chyba nie skapnie, że przejdę. A, dobra, pieprzę cię. Idziemy dalej. Dobrze, więc kochani, to by było na tyle. Odblokowane nowe osiągnięcia. Kryształek. No i to koniec. Żegnam się z wami, zapraszam do oglądania dalej.